Witajcie, to krótko i na temat i dzisiaj przyjrzymy się bliżej elastycznym przewodom gumowym OW i ONPD. Zapraszam do odcinka. Przewody gumowe OW i ONPD odgrywają kluczową rolę w wielu branżach, stanowiąc niezawodne rozwiązanie do zasilania odbiorników ruchomych. Zapewniają bezpieczeństwo, elastyczność i trwałość niezbędną w wymagających warunkach pracy. Przewody OW wykonane zgodnie z normą H05RR-F to lekkie kable gumowe, które doskonale sprawdzają się w zasilaniu ruchomych odbiorników o średnim zapotrzebowaniu na moc. Wykonane z elastycznej gumy cechują się wysoką odpornością na uszkodzenia mechaniczne oraz ścieranie, co sprawia, że są idealnym wyborem do zastosowań domowych, warsztatowych czy ogrodowych. Przewody OW pracują w zakresie napięcia 300 na 500 V, a dzięki izolacji gumowej są odporne na zmienne warunki atmosferyczne oraz niskie temperatury. Ich wyjątkowa giętkość sprawia, że idealnie nadają się jako baza do wszelkich przedłużaczy i kabli przyłączeniowych. Z kolei przewody ONPD, wykonane według normy H07RN-F, to kable o wyższej wytrzymałości przeznaczone do zasilania cięższych odbiorników ruchomych, takich jak maszyny budowlane, narzędzia przemysłowe czy urządzenia rolnicze. Dzięki swojej solidnej konstrukcji przewody ONPD mogą pracować w wymagających warunkach, zapewniając niezawodne zasilanie nawet w najbardziej ekstremalnych sytuacjach. Te przewody obsługują zakres napięcia 450 na 750 V i charakteryzują się grubą izolacją gumową, która zapewnia doskonałą ochronę przed uszkodzeniami mechanicznymi. Ponadto przewody ONPD są odporne na działanie olei, benzyny i wielu substancji chemicznych, co czyni je idealnym rozwiązaniem w przemyśle. W naszej ofercie znajdziecie oba przewody w szerokim zakresie przekrojów. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszego sklepu i sprawdzenia szczegółowej specyfikacji technicznej.